Z tej strony Kamil, piątek, osiemnasta, kolejna kryptoprasówka przed nami. Zaczynamy. Liczby idą w górę, hossa nam się rozkręciła bardzo, bardzo mocno. Dochodzi do takiego momentu, w którym wszyscy z nas, wszyscy, wszystkie te osoby, które są zaangażowane finansowo na tym rynku kryptowalut, zaczynają się zastanawiać nad tym, kiedy sprzedać, w jaki sposób to zrobić i czy jest dobry moment na sprzedaż. Jakiś czas temu opowiadałem Wam o tym, w jaki sposób ja podchodzę do sprzedaży. Dla mnie sprzedaż to jest proces ciągły, to nie jest idealny moment, to jest proces ciągły, więc o tym mogliście usłyszeć w ostatnim czasie. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o takim jednym z kluczowych błędów, który pogrzebał niezwykle dużo osób w dwa tysiące siedemnastym roku. I zauważam, że ten błąd nie był związany tylko i wyłącznie z tamtym okresem, ale też pojawia się w tym momencie. Co to za błąd, w jaki sposób się przy-, wystrzegać tego błędu, w jaki sposób, jaką strategię tutaj powinniśmy obrać. O tym właśnie dzisiaj i mam nadzieję, że będzie to dla niektórych z Was odcinek przełomowy. Niezwykle, niezwykle ważny. Coś, co po prostu zostanie z Wami na dłużej i zaczniecie się nad tym zastanawiać wraz z rozwojem tego całego cyklu. Więc, aby nie przedłużać, najpierw ogłoszenia, a później już konkrety. Przechodzimy. Go! Dwa ogłoszenia. Pierwsza sprawa, grupa telegramowa, na którą Was serdecznie zapraszam. Grupa skupiona na różnych ciekawostkach z rynku, analizach, jakichś informacjach, więc na pewno warto tam być. Pod każdym odcinkiem w opisie macie dostęp do tej grupy, klikając przenosi Was bezpośrednio do środka. Druga sprawa, czyli e-book z dziesięcioma lekcjami z dwa tysiące siedemnastego roku. Ściągając e-booka automatycznie zapisujecie się na newsletter, który zawsze w niedzielę o osiemnastej trafia na Wasze skrzynki. To tyle z ogłoszeń i przechodzimy do konkretów. dwa tysiące siedemnasty rok to był czas, w którym altcoiny po prostu przeżywały niesamowity czas. To był czas, w którym projekty dawały zarabiać po, nawet po tysiąc, dwa tysiące razy. Verge, e, Raiblok Nano i mnóstwo innych, innych shitcoinów, które w tym momencie już są zapomniane, ale wtedy miały swój czas. I pamiętam kilka takich kluczowych narracji, które pojawiły się w tamtym czasie. Pierwszą narracją było to, że Bitcoin stał się już taki niemodny. Bitcoin stał się drogi, więc poszukajmy czegoś szybszego, alternatywy. To był czas, w którym nagle em, powstawały strony tak zwane flippening, czyli strony, które śledziły tylko i wyłącznie to, czy Ethereum już przeskoczyło w kapitalizacji Bitcoina. Narracja e, na to, że Bitcoin zostanie zepchnięty na niższe partie, partie CoinMarketCap była tak mocna, tak duża, że wszyscy dookoła zaczynaliśmy w to wierzyć. I zwróćcie uwagę, że po raz kolejny rynek, gdy byliśmy już tak blisko, gdy ta dominacja Bitcoina tak mocno spadała do trzydziestu ośmiu procent z tego co pamiętam, pewnie to zaraz zobaczycie na, na ekranie, to wtedy to był idealny czas właśnie, żeby znowu przeskoczyć w Bitcoina. I zwróćcie uwagę, że na tym rynku kryptowalut w momencie, w którym pojawia się niezwykle mocna narracja, taka narracja dominująca, to to jest sygnał do z-, po prostu może zmienienia kierunku, do patrzenia w inną stronę, do zrobienia czegoś, co, co rynek, co, czego rynek w tym momencie nie widzi. I tak to do tej pory działało. I, i wraz z tą spadającą dominacją Bitcoina, wraz z tą narracją, że altcoiny stają się coraz bardziej poważne, zaczął się trend taki, który bardzo dużo osób zgubił. Trend zakochiwania się w swoich pozycjach. I o co chodzi w tym trendzie? W tym trendzie chodzi o to, że wchodzicie, może w trendzie, w nurcie, nie wiem jakkolwiek to nazwać, w takim przekonaniu, że wchodzicie w daną pozycję i ta pozycja zaczyna Wam bardzo dobrze dawać zarabiać. Wasze myślenie jest całkowicie zamknięte i nie dostrzegacie sygnałów ostrzegawczych. Stajecie się tak mocno zaangażowani poprzez te wzrosty, poprzez to, że budujecie sobie w głowie przekonanie odnośnie tego, że ten projekt pomimo wzrostów dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści razy nadal jest czymś niezwykle ważnym, wartościowym dla tego rynku i nadal może w perspektywie kilku następnych miesięcy dostarczyć mi jeszcze większych wzrostów. I zakochiwanie się w swoich pozycjach było czymś, co zgubiło rynek w dwa tysiące siedemnastym roku. Ja pamiętam, jakie, nie chcę nikogo w tym momencie obrazić, ale jak, jaki mocny był ten trend, jaki mocne było zakochiwanie się w takich pozycjach jak Lisk, jak Nexus, który dał zarobić niesamowicie z kilku centów, z dwóch centów, z centa, z dwóch centów, wzrósł chyba nawet do piętnastu dolarów i ludzie pomimo całego tego rajdu nie sprzedawali, trzymali to i przejechali się w całkowicie drugą stronę. Znam mnóstwo takich osób, które to zrobiły. To, co chcę powiedzieć, to to jest właśnie zguba, największa zguba, zakochiwanie się całkowicie w swoich emocjach. I teraz to, co możecie pomyśleć, Kamil, przecież mówisz o tym, że holdując dobre projekty można tak naprawdę zmienić swoje życie i wtedy się doświadcza takich, takich niesamowitych wzrostów na kapitale, takich wzrostów zmieniających życie. I tak, racja. Ale teraz chciałbym się z Wami skupić i wejść tak naprawdę w sedno tego wszystkiego. Najważniejszym pytaniem, które ja sobie zadaję w momencie, w którym inwestuję w altcoin długoterminowo, jest to, czy dana pozycja dostarcza prawdziwej, takiej ekonomicznej wartości. Czy ja jako inwestor będę wynagradzany wraz z trzymaniem tego coina, wraz z rozwojem całego, całego protokołu. I gdy sobie przyjrzymy, przyjrzymy tak bardzo blisko, co, co działo się w dwa tysiące siedemnastym roku, to mogę Wam powiedzieć o kilku przykładach. Pierwszy przykład z polskiego rynku, projekt Golem, Niezwykle fajny, fajny projekt, super team, ale chciałbym się skupić w tym momencie na jednostce. Na tym, że jednostka w pewnym momencie była wyceniana na siedemset milionów dolarów, nawet chyba dobijała do miliarda dolarów bez produktu, bez działającego systemu Golema. Nic. Jednostka. I jakie, jakie znaczenie w ogóle miała ta jednostka dla Golema? Jednostka miała, miała takie znaczenie, że w momencie, w którym Golem już będzie funkcjonalny, to, to ta jednostka po prostu będzie taka funkcyjna. Czyli tam w pewnym sensie miał, mieli też zaproponować jakiś staking, gdy, ale to wszystko było powiązane z innymi upgrade'ami Ethereum, czyli Plazmą i tak dalej, ale ta jednostka była taką jednostką rozliczeniową wśród aplikacji budujących się w oparciu, wykorzystujących Golem. I co? I tak naprawdę Golem e, do tej pory nie ruszył. Do tej pory Golem jest projektem, który, który buduje swoje, swoje rozwiązanie, ale to rozwiązanie nie weszło w mainstream w żaden sposób. I zwróćcie uwagę, jak teraz sobie wrócimy do tamtego czasu i zadamy sobie najprostsze możliwe pytanie. Czy Golem w tamtym czasie, jednostka Golem w tamtym czasie miała w ogóle jakikolwiek sens, aby być wyceniana na miliardy dolarów? Ja znam osoby, które były zakochane w tym projekcie. Mówiły, że Golem zmieni wszystko, że Golem to jest coś wyjątkowego, że Golem to jest coś, na co czekali długi czas na tym rynku, ale to właśnie pokazywało, jak mocno zaślepieni był. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli popatrzymy sobie na ekonomiczną, taką fundamentalną zależność tych wszystkich projektów, to można powiedzieć, że jednostka Golem mogłaby być wyceniana na kilka milionów dolarów, a projekt mógłby być całkiem funkcjonalny i tak by to było fair, i tak by to było ok. Jednostka Golem nie była jednostką udziału w tej, w tej spółce. Nie miała nam dostarczyć żadnego, żadnego potencjalnego zysku wraz z rozwojem firmy. Nie było tam nic. Wyceniane było na miliardy. Kolejny projekt, N E M, który miał być kolejnym takim azjatyckim, super szybkim blockchainem i co prawda N E M dostarczał różne rozwiązania w różne, jakby tam do różnych, w różne, w różne działy na, na rynku, może nie różne działy, ale do różnych firm na rynku i w dwa tysiące siedemnastym roku ten N E M miał naprawdę dobrą narrację, taką narrację, która pokazywała, że idą w fajną stronę, jednak N E M był wyceniany na kilka miliardów, nawet nie wiem, czy na kilkanaście miliardów, pewnie zaraz to zobaczycie w Time Machine na CoinMarketCap, kilkanaście, kilka miliardów dolarów. I gdy, gdybyśmy sobie popatrzyli na jedną statystykę, ile w tamtym czasie było transakcji na N E M-ie, czy tam coś się działo, to znowu doszlibyśmy do wniosku, że no N E M był cholernie przewartościowany. Kolejny przykład, Request Network, które wleciało prawie do miliarda dolarów na, na, sam, na sam pomysł, na sam pro, prototyp swojego rozwiązania Ja jestem też taką ofiarą zakochania się w projekcie Request Network, który dał mi jeden z lepszych trade'ów, jaki kiedykolwiek miałem, ale przez to, że zakochałem się w pozycji, nie zrealizowałem go. Nauczyłem się mnóstwo, ale nie zrealizowałem mojego najlepszego trade'u w historii. Dlaczego? Dlatego, że zakochałem się w projekcie. Dlatego, że w momencie, w którym Request tak szybko zaczął iść do góry, to ja zrobiłem, wypłaciłem z giełdy, wrzuciłem na portfel i stwierdziłem, ok, teraz będę holdować długi czas, bo razy dwadzieścia to nie jest wystarczająco dla mnie. Jaki człowiek był głupi, jaki człowiek, jak patrzę sobie teraz na swoje błędy, na analizę tamtego czasu, to jest niesamowite, jaki, jaki człowiek był zaślepiony. Jeżeli zadajecie sobie takie naprawdę, takie podstawowe pytania, czy to, czy to, co kupuję, ma jakąkolwiek rację bytu, żeby być wyceniane na kwotę, którą jest wyceniane. Jeżeli to coś, czy to coś, to ten token, który kupuję, ma faktycznie taką wartość, taką fundamentalną, czyli wraz z rozwojem będzie mi dostarczał jakiejś emocji. E, może nie emocji, bo <laughs> emocji zawsze, ale jakiejś wartości. Apeluję do Was wszystkich, macie różne tokeny w portfelu. Zadajcie sobie, spróbujcie stanąć trochę obok i zadać sobie pytanie, czy ten projekt już ma produkt na rynku, czy ten projekt, czy w tym całym ekosystemie, który ten projekt stworzy, jednostka jest coś, jest coś, czy ma faktyczną wartość. Jeżeli dojdziecie do takiego wniosku, że coś tu jest nie tak, jednak inwestuję w coś w sumie przewartościowanego, pamiętajcie, że jedną z najlepszych decyzji jest to, żeby to sprzedać. Sprzedaż, sprzedaż jest trudna, ale drugą najlepszą decyzją jest to, żeby to sprzedać do Bitcoina, do Ethera, do innych kryptowalut, nie wiem, B N B, F T X, do czegoś, co faktycznie ma jakąś ekonomiczną wartość. Wchodzimy według mnie, w tym momencie wchodzimy w czas, w którym każdy z nas będzie dosta-, do-, doświadczał wzrosty, wzrostów nawet na altcoinach, które nie powinny rosnąć, które po prostu nie mają tej wartości, ale będą rosnąć dlatego, że będzie po prostu ten czas. Ja apelu-, ja po raz kolejny apeluję, zwróćcie na to uwagę i to będzie najlepszy czas, żeby wychodzić z tych pozycji do czegoś, e, do czegoś, e, wartościowego albo do dolara. Do dolara jest cholernie trudno sprzedać i to wiecie, ale może do bitcoina, do Ethera. Pamiętajcie o tym, nie zakochi-, nie zakochujcie się w swoich, e, swoich, w swoich projektach, bo widzę, że czasy się zmieniają, projekty się zmieniają, a nasze myślenie, nasze emocje są takie same. Zakochujemy się w projektach, stajemy się wyznawcami projektu i przez to gubimy się, przez to, y, tracimy taką, jesteśmy oderwani od rzeczywistości, przez to nie widzimy negatywów, przez to jesteśmy po prostu zaślepieni. I to zgubiło niezwykle dużo osób w dwa tysiące siedemnastym roku. Nie chciałbym, żeby znowu tak dużo osób doświadczyło tego samego błędu. Więc Czasami warto te wszystkie emocje przenieść na bok, popatrzeć taką chłodną głową na to wszystko i stwierdzić, ok, to jest ten czas, żebym nacisnął ten przycisk, wyszedł i po prostu niech może, nawet niech leci, leci do góry dalej beze mnie, ale gdy sobie popatrzycie na te wszystkie wykresy w dwa tysiące siedemnastym roku, to nawet gdybyście nie sprzedali na szczycie, ale w połowie tego, w połowie drogi na szczyt, to do następnych dwóch, trzech miesięcy i tak już jesteście zarobieni. To jest niezwykle ważne. Spadek z szczytu jest super dynamiczny i jest bardzo, bardzo szybki. Czasami w dwa tygodnie wracamy do momentu, w którym byliśmy, e, nie wiem, w trzydziestoprocentowym, w trzydziestoprocentowym, w trzydziestoprocentowej drodze na szczyt. Więc nawet jeżeli sprzedacie potencjalnie w połowie, nawet w jednej czwartej drogi, drogi na szczyt, to długoterminowo może to się i tak opłaci. Mało kto o tym mówi, mało kto to rozumie, ale to jest bardzo, bardzo ważne i to widać na wykresach, to widać w historii. Na sam koniec jeszcze moje takie krótkie przemyślenie. Ja uważam, że ten dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest faktycznie rokiem, w którym altcoiny doś-, do, dostarczyły, niektóre pozycje dostarczyły prawdziwą, fundamentalną ekonomiczną wartość dla inwestorów. Czyli trzymając coiny, trzymamy coś naprawdę jakby wartościowego, coś, co ma rację bytu, coś, co ma rację bytu do wzrostu. W dwa tysiące siedemnastym roku było cholernie mało takich projektów, było naprawdę mało, mało takich projektów. dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest inny, jest to na pewno inny czas i tę, tę, warto-, tę wartość w altcoinach widać. Tylko że, no właśnie, to nie znaczy, że, że te altcoiny i tak nie spadną. One mogą właśnie zaliczyć swój, swój cykl. I to, że czasy się zmieniły i według mnie jest inaczej w tym momencie, jest więcej wartości w altcoinach, to nie znaczy, że historia się nie powtórzy i to jest bardzo, bardzo ważne. Podstawowe pytanie, które ja zawsze sobie pytanie zadaję, czy to, co, w co wchodzę, ma jakiś cash flow, ma jakiś model, który dostarcza ekonomicznej wartości do, do projektu. Mówię bardzo ogólnie, żeby Was nie zamykać na daną pozycję, żeby Wam um, jakby nie zawężać tego pola widzenia, bo wszystko to, co powiedziałem, jest solidnym fundamentem do tego, żeby zbudować sobie takie podstawy tej strategii w oparciu o strategię taką ekonomiczną, czy to coś ma faktyczną wartość. I odpowiedzenie sobie na te pytanie jest, jest stosunkowo po prostu um, proste dla Was, jeżeli wejdziecie w projekt. Nie chciałbym Wam tutaj mówić konkretnymi przykładami, bo zaraz będzie um, po prostu kupowanie ślepie, a ja chciałbym Wam po prostu no, wrzucić taką, taką jakby sposób myślenia o tym rynku, bo czasy się będą zmieniać, altcoiny się będą zmieniać, a sposób myślenia o rynku zostanie z Wami i dzięki temu będziecie w stanie weryfikować o dużo lepiej projekty w najbliższym czasie. Odcinek, co prawda, w którym nie powiedziałem o nowych pozycjach, który dla niektórych może się wydać nudny, tak, tak myślę, że może się jeszcze wydać dla niektórych nudny, ale według mnie jest super, super ważny. Jest to jeden z najważniejszych odcinków, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby sami zostawić te swoje wszystkie euforyczne emocje na boku Zacząć sobie zadawać bardzo proste pytania. Te błędy, które były w dwa tysiące siedemnastym roku, zdarzą się znowu. O tych błędach mało kto mówi. Ja chciałem się z Wami podzielić, bo zakochiwanie się w swoich pozycjach i odrzucanie wszystkich negatywów wokół i skupianie się tylko na pozytywach było czymś, co, co zgubiło mnóstwo osób. Nie chciałbym, żeby to doświadczyło też Was, więc zadawajcie sobie te pytania i to dojście do, do momentu, w którym stwierdzicie, ok, trzymam wartościową pozycję, albo ok, o kurde, trzymam shitcoina, to jest super, super istotne dla Waszego portfela. To tyle w tym odcinku. Dzięki za całe wsparcie. Rośniemy niesamowicie. Dzięki za, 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 za to wszystko, co się dzieje w komentarzach. Nie jestem w stanie już nawet odpowiadać na to, tyle, tyle się tego dzieje, więc chciałbym Wam wszystkim po prostu podziękować za to wsparcie, które leci z każdej strony. Za, za naprawdę niesamowite historie i, i super miłe wiadomości w, na mailu, więc bardzo Wam za to dziękuję. To mi daje też ogromnego powera do dalszego działania. Do zobaczenia, do usłyszenia. Zostawiam Was z memem. Trzymajcie się. Cześć.